Koniec gry, proszę Państwa. Skończyliśmy. Można się rozejść, iść do domu. dziesięć lat, dwadzieścia filmów, fenomen popkulturowy. Marvel Cinematic Universe ustawił nasze życia na naprawdę długi czas i wpłynął na to, jak postrzegamy popkulturę i jak postrzegamy ludzi biegających w lateksowych strojach. Gigantyczny projekt Disneya przez dziesięć lat natrzepał tyle kasy, że można by ze spokojem spłacić polski dług publiczny. No dobra, może nie aż tyle, ale powiedzmy, że byłoby mniej więcej blisko. I po wyjściu z seansu Endgame zastanawiałem się, czy zrobić sobie z tego jakąś recenzję, może jakiś felieton, ale stwierdziłem, że to bez sensu. Już w internecie wszyscy zdążyli o tym nagrać. Jest zdecydowanie więcej ekspertów od popkultury, którzy wiedzą o całym uniwersum znacznie więcej ode mnie, więc co ja, skromna pyrkonowa rybka, mogłaby wymyślić? I wpadłem na pomysł. Pomyślałem, że może zrobić podsumowanie. Zrobić podsumowanie tych dziesięciu lat, tych wszystkich dwudziestu filmów. Serdecznie Was zatem zapraszam na moje spojrzenie na dziesięć lat Marvel Cinematic Universe. Aha, i pamiętajcie jedno.
Materiał ma charakter humorystyczny, miej to na uwadze, jeśli akurat oberwał twój ulubiony film, dystans zalecany.
Dla wszystkich tych, którzy nie wiedzą, będą spoilery! Masa spoilerów! Same spoilery praktycznie! Rany boskie! Jak to było dawno temu! Iron Man jeden miał premierę jedenaście lat temu. Do tej pory pamiętam prawie, jak wyrwałem ojca z domu, obiecując, że następnego dnia będę się uczyć na sprawdzian z niemieckiego tylko po to, żeby zabrał mnie do kina. I powiem wam szczerze, wtedy było warto, ale teraz jak patrzę w przeszłość, no ten film, no właśnie, ma takie swoje parę wyrazistych punktów. Po pierwsze, po raz pierwszy Tony Stark jest bogatym miliarderem dupkiem. Po drugie, muzyka Black Sabbath na samym początku. Po trzecie, wojna w Iraku. Po czwarte, Jeff Bridges. Dodatkowo był jeszcze Jarvis, który zanim stał się superinteligencją, która przejęła formę fioletowego gościa, czyli Visiona, był metalową ręką z gaśnicą. Tak jak tutaj. Aha, no i oczywiście ten film zapoczątkował długą tradycję scenek po napisach, którą mogliśmy śledzić przez następne dziewiętnaście filmów. Wow, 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 stop, stop, stop. Ten film naprawdę zalicza się do M C U? Ty, no faktycznie. A to zabawne, bo tym bardziej, że żaden z aktorów, który wystąpił w tym cholerstwie, potem nie pojawia się już w trakcie żadnego innego filmu z Marvel Cinematic Universe. Film do zaorania. Jest okropny, jest nudny, nic się w trakcie niego nie dzieje, a Edward Norton gra jedną z najgorszych ról w swoim życiu, zanim jeszcze zagrał w ekranizacji Komórki Stephena Kinga.
Wiecie, co było najlepszego w tym filmie? Teledysk połączony z Highway to Hell A C D C. Nie no, żartuję. Była jeszcze ta jedna scena z czarną wdową na tylnej kanapie w samochodzie.
When we arrive, I need you to watch the perimeter. I'm gonna enter the facility and take down the target. Watch the road.
No i był jeszcze Iron Patriot, czyli Rhodey w stroju Ironmana stuningowanego do wersji wujaszka Sama. No, wreszcie jakiś inny Avengers, który nie jest człowiekiem z żelaza strzelającym laserami z dłoni. Więc tak, w filmie Thor jest aroganckim bubkiem z przerostem ego, ma swoją wesołą ekipę, z pomocą której tłucze miniony na innych planetach, Loki na początku nie jest jeszcze zły, po raz pierwszy pojawia się Hawkeye jako snajper na wieży? Natalie Portman gra nieźle, Stellan Skarsgård upija się mieszając piwo z whisky, a Tom Hiddleston wreszcie tworzy antagonistę, który ma jakiś charakter. Nie widziałem, nic nie straciłem.
Here we go.
O! Wchodzi zawodnik wagi ciężkiej, proszę Państwa! Co to był za film, proszę Państwa? Prawdziwy strzał w dziesiątkę. Po raz pierwszy dowód na to, że kompania Myszki Miki wiedziała, po co były te wszystkie średnie filmy wyprodukowane wcześniej. Wreszcie mamy porządną rozróbę na cały Nowy Jork. Wreszcie pojawia się aktor, który powinien grać Hulka. Wreszcie Tony Stark mierzy się z Kapitanem Ameryką i przerzucają się nawzajem tekstami. No i oczywiście na sam koniec ta truskawka, wisieneczka na słodziutkim torcie filmowym jest ta cudowna scena, w której Loki, Tom Hiddleston, dostaje prawdziwy, epicki wpierdziel.
Enough! You are all of you beneath me. I am a god, you dull creature, and I will not be bullied by
Puny god.
Tony Stark myśli o emeryturze. Yy, już po raz kolejny. Głównym złym ma być Ben Kingsley, ale koniec końców nie jest. Dużo kostiumów, rozbiórka posiadłości Starka a la czas apokalipsy, no i po raz pierwszy pojawia się dzieciak Bystrzak, jeszcze zanim przyszywanym synem Ironmana został Spider-Man. Koniec końców wyszło całkiem nieźle. Nie.
Kapitan Ameryka, na następnych zawodach cię pokonam. Jeden z najlepszych filmów, jaki powstał w Marvel Cinematic Universe. Scena w windzie, scena pościgu samochodem, scena, w której Kapitan Ameryka, poszukiwany przez jedną z największych tajnych agencji terrorystycznych na świecie, chowa się dzięki użyciu czapki i okularów przeciwsłonecznych. Upadek S H I E L D. Robert Redford. Nic dodać, nic ująć. Perełka. Tak. H A L dziewięć tysięcy miesza Avengersom w głowie, Hulk się wścieka, Thor ucieka, Mary Kate Olsen nie potrzebuje ściągać makijażu, żeby stać się czarownicą. Andy Serkis pokazuje, że nawet nie będąc Gollumem świetnie spisuje się w filmach fantasy. Mściciele w ramach ratowania świata rozdupcają małe postsowieckie państwo noszące nazwę Sokowia. Wiecie, to miejsce sąsiadujące z Herbatowią i Wodowią. Nieśmieszne? A, no i jako bonus Jarvis zmienia się w Supermana z fioletową skórą, a kapitan po raz pierwszy leciutko unosi młot. No i Hawkeye ma rodzinę. Jeszcze.
The army ant. This may look like a ball of a million individuals, but make no mistake, the colony acts as one.
All right, I've run out of patience.
Team Stark! Tylko Team Stark!
Kapitan Ameryka, gnoju!
Team Stark, kurde! I tylko Team Stark!
Kapitan!
Tilda Swinton, Czary Mary, Cumberbatch? Nie do wiary?
For another cup of wine, got a bug from you, girl, but I don't need no cure.
Spider-Man Homecoming, czyli Iron Man trzy i pół. Tom Holland jako nowy Peter Parker okazał się być strzałem w dziesiątkę, czego okazję mieliśmy już zobaczyć w Wojnie Bohaterów. Michael Keaton jako kolejny generyczny antagonista, napisany tak, żeby być złym, ponieważ jest złym. A szkoda, ponieważ możliwości aktora są bardzo duże i aż żal, że nie zostały odpowiednio wykorzystane. Dodatkowo żarty z licealnego życia i gadającej sztucznej inteligencji. Całkiem przyjemne do oglądania. Wreszcie! Wreszcie dobry film o Thorze. Trzeba było dwóch słabych produkcji, żeby wreszcie dojść do czegoś, co ma charakter i do czegoś, co jest fenomenalne. Nie dość, że Thor przechodzi wreszcie jakąś przemianę i zaczyna dojrzewać, Tom Hiddleston osiąga wyżyny swoich możliwości aktorskich. Jeff Goldblum jako postać drugoplanowa jest absolutnie fenomenalny. Pojedynek Thora z Hulkiem to jest jakieś mistrzostwo. Nawet ta główna zła postać jest jakoś do przejścia. Powiedzmy, no nie była to idealna antagonistka, ale wciąż humor na najwyższym poziomie, klimat całości ocierający się trochę o lata osiemdziesiąte. Wszystko w tym filmie zagrało. Ogląda się go super. Oprócz tego, że potem, jeżeli się oglądało Infinity War, ma się świadomość, że uratowanie się z Asgardu tak naprawdę nic nie dało. Upsik. Wakanda Forever! Trzy dobre rzeczy, które zapamiętałem po Black Panther, to klimat i kostiumy, główny zły, który miał porządną motywację i muzyka Kendricka Lamara i nie tylko. No i <laughs> nominacja... <laughs> Nomi-, nominacja do filmu roku w Oscarach. <laughs> Nie dam rady. Koniec, koniec. No, to było ciężkie. Tytan z prawdziwą motywacją, który nie bał się pokazać, że ma w sobie potęgę, która jest w stanie zgnieść siłę Hulka. Po raz pierwszy widzimy superbohaterów, którzy są bezradni, co nie wydarzyło się przez te x lat, kiedy pokazywały się filmy. Wreszcie zobaczyliśmy ich słabości, wreszcie zobaczyliśmy, że pomimo tego, że mają supermoce, jest w nich jakiś ludzki pierwiastek. No i na sam koniec to, co ustaliło popkulturę na najbliższe lata.
About as big as a matchbox and one of the most venomous insects in the world.
Nie zadzierajcie z kotami.
I dotarliśmy do samego końca. Endgame zamknął dziesięcioletnią historię Marvel Cinematic Universe, jaką znamy. Zamknął ją dobrze. Mimo tego, że końcówka była przeciągnięta niczym w końcówce Władcy Pierścieni, to jestem bardzo zadowolony z tego, że wszystkie wątki, które powstały przez te dwadzieścia filmów, zostały odpowiednio ujęte. No i sama końcowa bitwa, która po prostu wbija w fotel. Nie jest to poziom Wojny Nieskończoności, ale wciąż było dobrze. I to tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie. Nie mogę nic powiedzieć o najnowszym Spider-Manie, ponieważ jeszcze nie ma go w kinach, więc nie było szans, żebym go zobaczył. Mam nadzieję, że Wam się podobało, a jeżeli nie, to dajcie znać w komentarzach. Jeżeli Wam się podobało, też dajcie znać w komentarzach. No i subskrybujcie i oglądajcie dalej. No i mam nadzieję, że Wy, podobnie jak ja, czekam, co wymyśli Disney na najbliższe lata, jeśli chodzi o produkcję Marvela. Trzymajcie się, do usłyszenia.